Bajki z sensem. To te bajki, które zmieniają świat. Bartuś w kosmicznym przedszkolu. Bartuś miał 4 lata. Niebieskie trampki z gwiazdkami i plecak, który wyglądał jak mała rakieta. Mówił na niego Rakuś. Najbardziej na świecie lubił budować z klocków pojazdy kosmiczne i robić fium przez cały pokój. Ale była jedna rzecz, której nie lubił. Rozstań. Kiedy mama mówiła: pa kochanie, zaraz wrócę, jego serduszko zaczynało bić jak bębenek w orkiestrze, oczy robiły mu się mokre, a brzuszek kurczył się jak ślimaczek w muszli. Pewnego poniedziałku mama przykucnęła przy nim w przedpokoju. Pachniała ciepłym szamponem i kakao. Bartusiu, mam pomysł, powiedziała szeptem i wyciągnęła z kieszeni coś błyszczącego. Otwieramy dziś tajną misję. Misję bardzo kosmiczną. Prawdziwą? Zapytał Bartuś, wstrzymując oddech. <laughs> Prawie prawdziwą, mrugnęła mama. Nazywa się Misja Śmiały Kosmonauta. Cel? Wejść do kosmicznego przedszkola, przeżyć wielką przygodę i sprawdzić, czy rakieta mama zawsze wraca na stację. Czy wraca? Zawsze. Bo rakieta mama ma superkompas, który prowadzi ją prosto do ciebie. Mama przypięła Bartusiowi do koszulki metalową przypinkę w kształcie gwiazdki. Na odwrocie był malutki rysunek serduszka. To twoja odznaka kosmonauty, pierwsza klasa, powiedziała. Kiedy na nią spojrzysz, zobaczysz, jak świeci. To znak, że mama wraca. A tu, podała mu miękką, granatową chustkę w białe kropki, jest chmurka zapachu domu. Pachnie naszym praniem, kanapkami i porannymi przytulaskami. Możesz ją trzymać w kieszeni skafandra, znaczy bluzy. Bartuś uśmiechnął się nieśmiało. Niby dalej bał się rozstania, ale odznaka błyszczała jak prawdziwa gwiazda, a chustka była taka przyjemna, że aż chciało się w nią wtulić. Pierwszy rakietowy poranek. Przedszkole Galaktyka wyglądało jak wielki statek. Nad wejściem wisiała ogromna srebrna rakieta z kartonu, a w środku na suficie krążyły papierowe planety. Pani Asia, nauczycielka, miała opaskę z antenkami i mówiła do dzieci małe załoganty. Dzień dobry, kapitanie Bartusiu, przywitała go salutując wesoło. Gotów do lotu?
Bartuś ścisnął dłoń mamy. Trochę, odparł cichutko. Wiesz, kapitanie? Pani Asia pochyliła się i wskazała tablicę z obrazkami. Tu jest nasz plan dnia. To jak mapa w kosmosie. Najpierw dokowanie plecaków, potem start rakiety, zabawy poranne. Potem misje naukowe, zajęcia. Obiad na stacji, drzemka w kapsułach, druga misja badawcza i lądowanie, czyli odbiór przez rodziców. Widzisz te małe rakiety? Będziemy je przesuwać po każdym etapie. Zawsze dochodzą do lądowania. Bartuś kiwnął głową. Podobała mu się ta mapa. Na samym końcu był narysowany uśmiechnięty rodzic machający do dziecka. To miała być jego mama. Jego rakieta mama. A to twoja karta misji, dodała pani. Na niej zbiera się pieczątki. Za odwagę, za zabawę, za spróbowanie nowej rzeczy. Ile dziś zdobędziesz? Bartuś spojrzał na mamę. Spróbuję 3?
3 brzmi jak misja specjalna.
<laughs> Przybiła mu piątkę. Trójskok odwagi. Mama przykucnęła raz jeszcze. Zobaczmy, jak działa nasz superkompas. Powiedziała i wskazała zegar z niebieskimi cyframi. Spójrz, gdzie jest duża wskazówka. Wrócę, gdy dotknie tej chmurki pod rzędce. To nasz czas lądowania. A jak się pomylisz? Wyszeptał. Nie da się. Kompas mamy działa na serce. Zawsze trafia do ciebie. Uścisk trwał tylko chwilkę, ale był ciepły i miękki jak kocyk. Mama pomachała i wyszła, a drzwi zrobiły klik. Serduszko Bartusia znów zabębniło. Łzy napłynęły do oczu jak małe planety deszczowe. Wyjął chustkę. Pachniała domem. Odznaka na plecaku błysnęła jak znak z nieba. Kapitanie, powiedziała cicho pani Asia. Widzę, że twój radar wykrył burzę uczuć. Wiesz, co robią kosmonauci? Oddychają rakietowo. Wdech jak tankowanie paliwa i wydech jak spokojny lot. Chcesz spróbować ze mną? Oddychali razem. Wdech, wydech 3 razy. Brzuszek się rozluźnił, bębenek w sercu spowolnił.
Trochę lepiej, przyznał. Twój skafander odwagi się aktywował. Pani pokazała mu kosmiczny kącik, miękki dywan w gwiazdki, pudełko z klockami i mikroskop zabawę. A wiesz, że dziś testujemy tajne moduły rakiety z klocków? Bartuś poczuł znajome fium w palcach. Klocki zawsze pomagały.
Budowa statku Karolina 1. Do Bartusia podbiegł Jaś, który nosił na sobie koszulkę z dinozaurem astronautą.
Budujesz? Ja umiem robić turbosilniki, a ja luk na planetoklocki. Bąknął Bartuś jeszcze trochę niepewnie. Chwilę później obaj siedzieli na dywanie. Klocki klik, klik klikały w rytmie, który uspokajał.
Zrobili długi kadłub, skrzydła i małą kabinę z przezroczystego plastiku.
Nazwijmy statek Karolina 1, krzyknął Jaś. Karolina jak mama Bartusia? Zapytała ciekawie Zosia, która dołączyła do nich z garścią gwiazdek. Tak, Bartuś zarumienił się. Moja mama to Karolina. Super nazwa, przytaknęła Zosia. To znaczy, że już na starcie wiemy, że każda misja kończy się spotkaniem z Karoliną. Bartuś uśmiechnął się niepewnie, a potem już szeroko. To było dobre uczucie. Tak jakby ktoś zasznurował jego strach w małym plecaku i postawił obok, żeby odpoczął. Za gotowość do współpracy mamy pierwszą pieczątkę, powiedziała pani Asia i przyłożyła na kartę misji fioletowy stempel z rakietą. Hop, pierwsza z trzech. Trójskok odwagi ruszył.
Na sygnał pani cała grupa ustawiła się w hangarze startowym, czyli wzdłuż niebieskiej taśmy na podłodze. Pani odliczała. 3, 2, 1, start! Dzieci pobiegły w kosmos, a wiatr z ich biegu poruszył papierowe planety. Śmiech wymieszał się z fium, pst, bum i u. Jak gdyby naprawdę przelecieli koło Saturna. Bartuś biegł obok Jasia. Czuł, jak jego nogi są silne. Pamiętał o odznace i o chustce. Czuł też, że czas mija, a na końcu czasu jest lądowanie. Taka jest mapa. To mu się podobało. Po starcie były misje naukowe. Dziś badanie meteorytów, liczenie kamyczków, taniec w stanie nieważkości, zabawa w chustą animacyjną i komunikacja przez fale, wspólne śpiewanie. W czasie tańca Bartek na moment spojrzał w stronę drzwi. Serce na sekundę przyspieszyło.
Rakietowy oddech? Szepnęła pani, która stała obok. Kiwnął głową. Jeden wdech, jeden wydech. Był znów tu, w chustach, w kolorach, w muzyce. Druga pieczątka, kapitanie, powiedziała pani po tańcu. Utrzymanie kursu. <laughs> Jeszcze jedna, uśmiechnął się Bartuś.
Stacja obiad. Zapach pomidorówki rozlał się po sali jak mgławica. Dla niektórych dzieci obiad to była najtrudniejsza część dnia. W stołówce robiło się głośno, a talerz wyglądał czasem jak wielka planeta, na której trzeba wylądować bezpiecznie i zjeść odrobinę, choćby dwie łyżeczki. Bartuś usiadł przy stoliku z Jasiem i Zosią. Zjem trzy łyżki, powiedział sam do siebie. Za trzy pieczątki. Ja też! Krzyknął Jaś. Łyżka pierwsza. Slurp. Druga. Slurp. Trzecia. Slurp. Udało się, odetchnął. A bułkę zjem całą, bo jest miękka jak księżycowy kamień. Pani Asia znów przybiła pieczątkę. Tankowanie energii zakończone. Bartuś spojrzał na mapę dnia. Rakietka przesunęła się do drzemki w kapsułach. To była część, której najbardziej się bał. Zamykało się oczy i nagle robiło się cicho. A gdy jest cicho, strach lubi pukać. Puk, puk, jestem tu. Pamiętasz mnie?
Ciche kapsuły. Każde dziecko miało swoją kapsułę, mały leżak z kocykiem. Na suficie świeciły malutkie lampki jak gwiazdy. Pani puściła muzykę, która brzmiała jak wiatr w koronach drzew. Ciii. Bartuś położył się i przytulił chustkę. Była miękka i pachnąca. Pomyślał o mamie, o serduszku narysowanym na odwrocie odznaki. Czy mama wróci? Przemknęło mu przez głowę. Zawsze, odpowiedziało coś w środku niego, jak mały głosik komputer pokładowy. Tak działa kompas. Popatrz na mapę. Po drzemce jest lądowanie. Postanowił policzyć gwiazdki na suficie. Raz, dwa, trzy, 9, 10, 11.
Uff, ziewnął i nim się obejrzał, zasnął jak malutki astronauta w drodze między planetami. Przyśnił mu się kosmos. Leciał w statku Karolina 1, a obok nich jak cień płynęła wielka, dobra rakieta mama. Nie musiała nic mówić. Wystarczyło, że była. Jej światła błyskały ciepło, jak wtedy, gdy w domu mama zostawiała dla niego lampkę księżyc. Gdy się obudził, na sali panowała miękka cisza przerywana szeptami. Rakieta na mapie była już prawie przy lądowaniu. Serce Bartusia zrobiło tup, ale nie bum, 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 jak wcześniej. Udało się przespać w kapsule, wyszeptał do siebie. Druga misja. Odwaga w praktyce. Po leżakowaniu przyszedł czas na drugą misję badawczą. Pani Asia ogłosiła. Dziś robimy hełmy kosmonautów z kartonu i folii. Każdy wybiera swoje kolory i znaczki. A na koniec, uwaga, uwaga, wielki marsjański tor przeszkód. Hełmy były cudowne. Jaś wybrał czerwony, Zosia fioletowy, a Bartuś srebrny z niebieskimi paskami i zachowaną kieszonką w środku na chustkę. Z przodu przykleił małą naklejkę z literą B, jak Bartek i Karolina. Misja dla kapitana Bartusia, powiedziała pani Asia i podała mu mały, plastikowy, krótkofalowy telefon. To komunikator. Jeśli podczas toru poczujesz, że strach podchodzi zbyt blisko, dotknij przycisku i powiedz: rakietowy oddech proszę, a my odpowiemy: otrzymano. Lecimy razem. Bartuś przysunął komunikator do ucha. Choć wiedział, że to zabawka, zrobiło mu się pewniej. To tak jak z odznaką. Czasem coś malutkiego pomaga pamiętać coś bardzo wielkiego. Tor przeszkód był wspaniały. Tunele jak jaskinie na Marsie, poduszki jak kamienie, równoważnia jak kładka nad kraterem. Dzieci piszczały radośnie. Bartuś ruszył. Najpierw tunel. Pst przez ciemność, ale króciutką. Potem skok po poduszkach, potem równoważnia. Przy równoważni strach znów zajrzał. A jeśli spadnę? Pomyślał. A jak nie spróbujesz, nie dowiesz się, że potrafisz, odpowiedział mu głosik komputer. Rakietowy oddech proszę, mruknął do komunikatora. Otrzymano, odpowiedział natychmiast głos pani Asi. Trzymać kurs. Małe kroki. Patrz, jak ci dobrze idzie. Zrobił jeden krok, potem drugi.
Wyciągnął ręce jak skrzydła. Zszedł na koniec równoważni i zeskoczył. Doleciałem! Krzyknął sam zaskoczony. Brawo, kapitanie! Pani przybiła mu piątkę, a dzieci zaklaskały. Bartuś poczuł w środku coś nowego. Ciepło, które nie było tylko od chustki i uścisku mamy. To było jego własne ciepło. Duma. Taka, która rośnie, gdy robisz coś trudnego i widzisz, że dajesz radę. Lądowanie. Na tablicy mapa pokazała ostatni etap. Pani Asia powiedziała: Za 5 minut otwierają się wrota stacji. Rodzice wchodzą. Przygotujmy raporty z misji. Dzieci usiadły w kręgu. Każde mówiło jedno zdanie. Dziś nauczyłem się, dziś spróbowałam, dziś zauważyłam. Kiedy przyszła kolej Bartusia, usiadł prosto. Dziś byłem sam bez mamy i byłem dzielny. A rakieta mama, spojrzał na drzwi, zawsze wraca. Drzwi zrobiły klik. W ręce pani pojawiła się lista. W przedpokoju rozległy się kroki, szelest kurtek, śmiechy. I wtedy Bartuś usłyszał najpiękniejszy dźwięk. Bartek! Głos mamy. Zerwał się, ale nie wybiegł od razu. Najpierw podniósł plecaczek i sprawdził odznakę. Błyszczała. Potem wziął hełm, komunikator i kartę misji. Dopiero wtedy, krokiem już pewnym, podbiegł do mamy. Mamo! Przytulił się mocno. Latałem! Widziałam twoje światła z orbity, uśmiechnęła się mama, całując go w czoło. A kompas? Działa, Bartuś spojrzał na zegar. Lądowanie dokładnie pod Rzemce. Kapitanie, raport? Wtrąciła pani Asia z powagą, ale w oczach miała iskierki. 3 pieczątki zdobyte. Nawet 4! Bartek odkrył jeszcze jedną z napisem Równoważnia odwagi. Pani dodała ekstra. Mama popatrzyła na niego ciepło. Wiesz, co to znaczy? Że mogę sam? Zapytał. Że potrafisz sam, kiedy mama nie może być obok. A gdy mama może, to wraca.
Nocna galaktyka w domu. Wieczorem, po kąpieli, stół w kuchni zmienił się w centrum dowodzenia. Tata rozłożył wielki arkusz papieru, mama przyniosła markery, a Bartuś swoje pieczątki i naklejki. Narysowali razem jego własną mapę dnia, mapa misji Bartusia. Tu jest start, powiedział, rysując słońce. Tu przedszkole, tu obiad, tu kapsuły, tu tor przeszkód, a tu lądowanie. A obok narysuję rakietę mamę, co ma kompas serce. Przykleili mapę przy drzwiach wyjściowych. Mama dorysowała małą strzałeczkę przy każdym etapie, żeby rano przesuwać ją razem. A to będzie nasza runda kontrolna, powiedział tata. Przed wyjściem pytamy: kompas gotów? Gotów! Krzyknął Bartuś tak głośno i wesoło, że kot Puszek zeskoczył z krzesła i uciekł pod stół. Przed snem mama położyła obok łóżka lampkę księżyc. Niech świeci tak, jak świeci odznaka. A chustka, podała mu ją, niech przez noc mieszka na twojej poduszce. Mamo, odezwał się cicho. A jak jutro znów poczuję strach? To znak, że twoje serce jest uważne, odparła. Strach przypomina o tym, co ważne. Podziękuj mu, że przyszedł i powiedz: znam mapę. Wiem, co po czym. Mama wraca. I zrób 3 oddechy rakietowe. Strach wtedy często sam idzie na swoją planetę odpocząć. Bartek leżał w łóżku, a lampka rzucała delikatny blask na sufit. Wyglądał jak nocne niebo. Dobranoc, kapitanie, szepnęła mama. Do jutra na stacji Przytulasy. Dobranoc, rakieto mamo. Wielka awaria i wielka lekcja. Drugiego dnia wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Rano, kiedy wchodzili do sali, rozległ się cichy pisk, a potem zgasły światła. Ojej, szepnęła Zosia, awaria stacji. Spokojnie, załogo. <clears throat> Pani Asia włączyła czołówkę na opasce i jej antenki błysnęły śmiesznie. Mamy światła awaryjne. Będziemy dziś działać na mocy uśmiechów i, rozejrzała się, ktoś będzie potrzebował dodatkowego rakietowego oddechu.
Bartuś poczuł, jak strach zagląda do niego od progu. Bez świateł wszystko wydawało się inne. Gdzie jest mapa? Gdzie plan? Mapa jest w tobie. Przemknął głosik komputer. Znasz ją. Start, misję, obiad, kapsuły, misję, lądowanie. Mama wraca. Pani Asia zaproponowała gwiezdny spacer. Każde dziecko trzymało sznurek jak linę bezpieczeństwa i razem przeszli do sali obok, gdzie było jasno. Widzisz? Powiedziała pani, kucając przy Bartusiu. Czasem w kosmosie są awarie, ale mamy procedury. A serce, twój kompas, wciąż działa. Tego dnia na karcie misji pojawiła się wyjątkowa pieczątka. Sytuacja specjalna opanowana. Bartek obejrzał ją z dumą. Już naprawdę jestem kosmonautą, mamo! Pochwalił się po południu, gdy mama go odebrała. Widziałem awarię i nie uciekłem. Bo wiedziałeś, co zrobić, odparła mama. I wiedziałeś, że wrócę.
Kosmiczny piątek. W piątek tydzień kończyły targi galaktyczne. Dzieci pokazywały rodzicom swoje projekty. Hełmy, statki, ogródek rzeżuchy, karty misji. Była nawet mini wystawa zdjęcia z orbity, rysunki z całego tygodnia. Mama przyszła wcześniej, żeby zobaczyć wszystko. Kapitanie Bartusiu, proszę o oprowadzenie, powiedziała z powagą. Tu mamy mapę dnia, tu pieczątki, tu Karolina 1, a tu rzeżucha, wskazał dumnie. Widzisz? W poniedziałek się bałem, a dziś... Spojrzał na swoje dłonie i hełm. Dziś to ja pokazuję innym, jak się oddycha rakietowo. Mama przytuliła go tak, że aż odznaka stuknęła lekko o jej zamek błyskawiczny. Wiesz, co jest najpiękniejsze? Zapytała. To, że kiedy mnie nie ma, ty wciąż masz mnie ze sobą, w sercu, w oddechu, w tym, co już potrafisz. A ja, kiedy ciebie nie ma, mam ciebie ze sobą, w myślach, w kieszeni. Tu mama wyjęła z kurtki maleńką niebieską gwiazdkę, taką samą jak odznaka. I w moim kompasie. To dlatego rakieta mama zawsze wraca, powiedział poważnie Bartuś, bo ma wewnętrzny GPS na mnie.
Sekret kapitana. Wieczorem, tuż przed snem, Bartuś wziął kredkę i w swoim notatniku narysował małego siebie w skafandrze, obok dużej rakiety z sercem. Pod rysunkiem napisał drukowanymi, jak potrafił: Mama wraca, ja potrafię sam. To twoje hasło misji? Zapytała mama, zaglądając przez ramię. Tak. I... Zawahał się. Mogę ci zdradzić sekret kapitana? Jasne. Kiedy cię nie ma, to czasem wciąż się boję. Ale teraz już wiem, co robić, gdy strach przychodzi. Liczę etapy. Oddycham. Patrzę na odznakę albo na mapę. I robię pierwszą rzecz z planu, a potem drugą. I tak do lądowania. Mama skinęła głową, a w oczach miała dumę. Strach to nie wyłk, synek. To latarnia, która mówi, tu jest coś ważnego. Ty nauczyłeś się iść z tą latarnią za rękę. To jest odwaga. Bartuś wsunął chustkę pod policzek, a lampka księżyc rozlała miękkie światło. Dobranoc, rakieto mamo. Dobranoc, kapitanie. I kiedy w nocy wiatr poruszał firanką jak żaglem statku kosmicznego, a dom cicho mruczał, Bartuś śnił już nie o strachu, ale o gwiazdach, które świeciły jego własnym blaskiem.
Podsumujmy dla małych kosmonautów i ich rodziców, czego nauczyliśmy się z tej historii. Czasem rozstanie brzęczy w brzuszku jak mały alarm. To normalne. Pomagają wtedy mapa dnia. Wiedzieć, co będzie po kolei i że na końcu jest lądowanie z mamą, tatą. Mały talizman. Odznaka, chustka, rysunek. Przypomina zapach domu i słowa wracam. Rakietowy oddech. Wdech jak tankowanie, wydech jak spokojny lot. Powtórz 3 razy. Kroki jak planety. Zrób jedną małą rzecz, potem następną. Słowa misja. Mama wraca. Ja potrafię sam. A kiedy mija dzień i drzwi znów robią klik, <laughs> serce wie, to nie magia. To miłość i zaufanie. Kompas, który naprawdę działa. Zawsze.